Widzowie, z tej strony Wiktor i Adam i Paweł. A się 14 tysięcy łapek w górę, pokazujemy twarz, 14 milionów subików. Wpisujemy tu, bo Adam i Paweł są.
Adam Olejnik.
Daj mi pierwszy!
Nie, nie mój kanał, Pawła wpisz. A ty, Paweł, nie.
Ale nie gadaj tak cicho.
Nie było słychać.
Adam Olejnik.
Aby spróbować jeszcze raz, dotknij mikrofonu.
Jest! Jest! Ale nie znajdzie, nie znajdzie mojego kanału.
No i patrz, i kanał zaraz. Tu będzie Wiktor, ja ci pokażę, który.
Nie znajdzie.
Jest.
Pierwszy.
Kurde, znalazł!
Ile ma subskrypcji? Ile ma subskrypcji? Trzech subskrybentów masz? Ile masz filmów? Osiem filmów i patrz.
8.
To będzie albo to, albo to. Czekaj, weź.
Albo to, albo to mi tak
Cicho,
Moja...
zmienia głos.
cicho, cicho. Wojan Adam Name.
Dzisiaj nagrywamy z Robloxa.
Cicho. No weź to włącz.
Ale to, że mi tak zmienia głos.
A nie, Adam się wstydzi.
Włącz to, bo ja chcę nagrać.
Nie wstydzę.
Zasubskrybuj, zasubskrybuj. Nie wstydzisz?
To chodź skrybuj.
Nie wstydź.
Mogę oglądać moje filmy.
Poczekaj, a Paweł
No to dawajcie się tam.
Ale mam mi zasubskrybować.
Paweł Olejnik. Paweł Olejnik.
Real Madryt się nazywasz.
No, dobra. No i teraz patrz.
I masz jakiś polski kanał.
No patrz.
To moje mój film leci.
Czekaj, czekaj, ja ci powiem, który to. To nie to. Musisz wpisać jeszcze tutaj Real Madryt kanały.
Co?
No patrz, bo tu źle.
Real Madryt kanały.
Kanał.
Kanały. Polska, Polska stało.
No i weź Polska. Ale kanały Polska.
<laughs>
No to jeszcze nie to, no nie można tak. Musisz wpisać Real Madryt kanały. Wiktor, bo nie znajdziesz mojego.
Real.
Słyszycie to?
Nie Real Madryt, tylko Real Madryt.
A słyszycie to? Czekaj. Z telefonu?
Dobra, K, A, N, A, Ł, Y.
<laughs> Z telefonu?
No. I na dół, na dół, na dół. Na dół, na dół.
Nie ma kanału.
Na dół, na dół. No bo ty źle wpisałeś. Patrz, musisz wpisać takie coś.
Nie, nie ruszaj! Przecież to jest...
Czekaj! Tutaj weź, zobacz co to. Produkcja jest w teledysku Ala Ale 2.
Chodź, zobaczymy. Potem sami zobaczymy.
Witam serdecznych widzów, to jest kanał Palion Games Plus i moi mili. Chciałbym wam ogłosić, że już dzisiaj o godzinie 20 na kanale Palion będzie nowa nuta Ale Ale 2. Będziesz? No pewnie, że musisz być, drogi przyjacielu, przyjaciółko.
Pa, widzowie.
Także kanał Palion 20:00 Ale Ale 2.